Widzisz, Franc, żebyś nie rozwalił wtedy koła, to twój staruszek dałby ci samochód i można by się kopsnąć, choćby i na Mazury.
Nie chciałbym nikomu nic wypominać, ale to ty wyciągnąłeś mnie o 11 wieczorem na przejażdżkę, w wyniku której złapaliśmy gumę.
Aj, dobra. Ale dlaczego kazałeś się holować do Giżycka zamiast do Warszawy?
Nie, no, pomyliły mi się kierunki.
A jakbyś nie był taki uparty, to zgodziłbyś się z tym kierowcą i przywiózłby nas tutaj. A tak? Twój staruszek kazał zapłacić za holowanie przez 500 kilometrów i skasował nasze fundusze na wakacje.
Człowieku, nie wypominaj mi już tego. Gadasz o tym od 3 dni.
A, bo tam też była moja kasa, którą ci pożyczyłem.
Czego znowu?
Widzisz, to coś? No właśnie ci to mówię. Franc, myślisz, że on chce nas zastrzelić?
Chyba nie. Jakby chciał, to by już zastrzelił.
Zawsze byłeś optymistą.
Przepraszam, czy wy jesteście najinteligentniejszymi istotami na tym świecie?
Jakby to powiedzieć. No wiesz, Einstein, Kuria Skłodowska.
Bill Gates...
Jemu chyba chodzi o to, czy my jako ludzie jesteśmy najinteligentniejszymi stworzeniami na tym świecie.
No generalnie tak się przyjęło uważać.
Ja was chcę prosić o pomoc. Ja przepraszam, ja nazywam się Arg i pochodzę ze świata Ksymena. My mamy poważne kłopoty. Nasi naukowcy skonstruowali urządzenie do przemierzania czasoprzestrzeni.
No przepraszam, a ta planeta to w jakiej galaktyce?
Jakby wam to powiedzieć, ja bardzo przepraszam, to inny wymiar, nie galaktyka. Ja was przepraszam, ale ja mam mało czasu i muszę szybko powiedzieć.
Dobra, okej, nie będziemy już przeszkadzać. No niech mówi.
No, więc nasi naukowcy skonstruowali urządzenie do przemierzania czasoprzestrzeni i bardzo przepraszam, niestety, ale zdarzył się wypadek. Urządzenie wykradli terroryści i teraz całemu wszechświatowi grozi, jeśli nie zagłada, to, bardzo przepraszam, to poważne zamieszanie w rzeczywistości.
To znaczy, że mogą oni podróżować przez czas i zmieniać przeszłość?
Nie tylko, bardzo przepraszam, mogą również teleportować rozmaite przedmioty, zmieniać ich kształt i formy oraz robić inne straszliwe rzeczy.
Uf, człowieku, to okropne ustrojstwo. To po co wyście go skonstruowali?
Bardzo przepraszam, do naszej planety zbliża się olbrzymia kosmiczna skała, która może ją roztrzaskać. Chcieliśmy uratować się przy pomocy tego urządzenia.
Aha! A właściwie to co to wszystko ma wspólnego z nami?
Bardzo przepraszam, no więc ta maszyna, atomowy czasoprzestrzenny modyfikator energii, potrzebuje modułu inicjującego, który terroryści zgubili, uciekając przed naszą służbą bezpieczeństwa. Bardzo przepraszam. Po żmudnych badaniach odkryliśmy, że moduł ten został rozbity na części i znajduje się na waszym świecie, w waszym czasookresie.
No i co z tego?
Bardzo przepraszam, ja przybyłem tutaj za pomocą prototypu tego urządzenia, aby poprosić inteligentnych mieszkańców waszej planety o pomoc.
No ale człowieku, jeśli macie takie jeszcze jedno, to po co wam tamto?
A choćby i po to, aby nie znaleźli go ci terroryści.
Bardzo przepraszam, to też, ale nasz prototyp bardzo źle działa. I co chwilę się psuje. Nie można przy jego pomocy ocalić naszej planety. Zaraz muszę wrócić do mojego świata.
Macie tutaj plan. Tu jest narysowane, gdzie te części znajdują się i jak wyglądają. Bardzo przepraszam, on pomoże wam znaleźć ten przedmiot.
No ale my nie możemy się za to brać. Od tego jest policja, wojsko, FBI, CIA, KGB i inne takie.
O, nie bardzo przepraszam, ja nie mam wyjścia. Ja dałem wam ten plan. Szukajcie tego. Ja muszę zniknąć. O, nasze urządzenie zaraz się wyłączy. Jedna część jest tutaj niedaleko, dlatego ja tutaj przyleciałem. Bardzo przepraszam, pomóżcie nam i sobie.
Jak to pomóżcie sobie?
Bardzo przepraszam, nasze światy są bliźniacze. Jeśli nasz zginie, wasz również. Powodzenia!
Franc. No i co robimy?
Ja bym coś zjadł.
Ale ja mówię poważnie.
No to może, człowieku, chodźmy na policję albo co?
Co ty, głupi? Zobacz, jaka przygoda nam się trafiła. Chcesz to olać?
No ale człowieku, my nie damy rady.
Stary, jak przeżyliśmy fizę z atomówką i Polaka z przecinakiem, to chyba z tym sobie też poradzimy.
No masz rację, teraz to już wszystko bułka z masłem. Pokaż to ustrojstwo. No dobra, to już wiemy, czego szukać i gdzie. Ale tylko jak do jasnego licha my się dostaniemy w te wszystkie miejsca?
No, w grę wchodzi chyba twój maluch?
Człowieku, jak ja go wydostanę? Stary schował kluczyki, a poza tym nie ma koła i chyba ma trzepnięty akumulator.
Nie, jakoś sobie poradzimy. Chodźmy teraz rozejrzeć się po osiedlu. Ten, ja cię bardzo przepraszam, to mówił, że jedno z tych ustrojstw znajduje się gdzieś tutaj w okolicy.